Dzień dobry wam wszystkim. Co powiecie na kolejną arenkę? No cóż, do wyboru jest Gul'dan, Valeera i Jaina. Niedawno grałem Jainą. Gul'danem jakoś nie przepadam, więc zanim się rozmyślę, biorę Valerę i zobaczmy. Już na wstępie legenda. Król Mukla, niech będzie. Tuż za nim <laughs> aż się prosi napastnika Anubarów, ale powiem wam szczerze, że chyba on będzie tu najbardziej sensowną opcją. To jest ciekawy gość, bo tym nikt nie gra, nie? A on w sumie wydaje się całkiem sensowny. Dołożę do tego jeszcze jedno ogłuszenie, następnie golema zbożowego, jedno ukrycie, o, spoko. Następnie, och mein Gott, Max Dalaranu, nie wiem, nie wiem, o, chyba sobie jaja robisz, to jest fest ziomal. Dołożymy do zestawu a uzdrawiaczkę mrocznołuskich, niech będzie. Następnie backstab, o, to już fajnie. Kolejną kartą będzie pędzący Kodo, czy chochlistrzyni, czy technik? O, cholera. Dobra, pędzący Kodo, niech będzie. Dalej, Berserker Zamani, hop, dawaj na rękę. I zbieracz łupów, czy zombiak? Zombiak. Zombiaczek, okej. To jest ciężki wybór. Jest tak, Murdok, ale z szarżą, to jest najważniejsze. Jest Wilkor, który jest spoko. Jest Zimna Krew, która też jest spoko, ale wydaje mi się, że Wilkor będzie najfajniejszą opcją z tego wszystkiego. Następnie dołożę sobie jeszcze Majtka z południowych mórz, hop. Jedną zimną krew, o proszę. Następnie prastarego gorzelnika, ale to będzie cofania na rękę. I jest wypatroszenie, czekałem na to, czekałem na tą kartę. Dobra, sprint sobie wsadzę. Przy tych kartach wydaje się, że sprint będzie najlepszy. Następnie wichrogniewną harpię jedną. Wsadzę sobie jeszcze obrońcę Argusa w ten deck. Jeszcze jeden Cold Blood? Czy Tygrys? Nie, Cold Blood. Ja lubię Cold Blood. Niech będzie on. Następnie, o proszę, czempion Wichrogrodu. Hop. Tazdingo. Świetnie. Ogród z głazograbych, ale oni mi chcą ten sprint wepchnąć, widzieliście? Jeszcze jeden zombiak. Nie wiem, czy jeden to nie jest wystarczająca ilość. A, dobra. Wezmę drugiego. Tutaj wezmę sobie wilczego jeźdźca, jedną sztukę. Następnie, o proszę, o proszę, to jest ciekawy wybór znów. Wachlarz ostrzy o tyle, że dobiera kartę, co jest ważną rzeczą, zwłaszcza że ja tu mam mało drawa, plus mam troszeczkę spell powera, więc, znaczy troszeczkę, chyba tylko max Dalaranu, nie? Tak, tylko max Dalaranu. A, mam sprint, a to nie potrzebuję wachlarzu ostrzy, jednak wziąłem jeden sprint, okej. Już nie pamiętam. No i teraz pytanie, czy wziąć żywiołaka, czy krasnala z czarnorytnych? A, wezmę żywiołaka mrozu jednego, hop. Jeszcze trzy karty do końca, więc wsadzę sobie teraz Wilkora Alfa do deku. Następnie jedno skrytobójstwo i na sam samisieńki koniec Ba, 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 ba. Pytanie, czy obrońca Argusa, czy ślusożer? Obrońca Argusa wydaje mi się troszkę lepszy jednak w tym wyborze, więc niech będzie i on. No, to czas rozpocząć. Nie mam żadnej broni. Znaczy, no, mam tą wbudowaną w talent, ale to jest jedna broń. Nie mam do tego w ogóle żadnych poison, trucizn. Nie mam... Jak to się nazywało? Oż cholera. Kartę, która niszczy mi broń i zadaje jej obrażenie, znaczy jej atak wszystkim stworom. Nie ma tego. Wielu kart nie ma. I to boję się, że może się okazać, no cóż, zgubne. Oby nie, obym się mylił, oby wszystko poszło gładko i pięknie. W ogóle mam mało kart z kombosem. Okej, zaczynamy rundę. Uzdrawiaczka Mrocznowskich znika, golem zostaje, żywiak mrozu znika i obrońca Argusa na razie też odchodzi tam w stronę talii. Wracają mi na rękę. No tak, obrońca Argusa wrócił, doszedł jeszcze czempion Wichrogrodu i chyba sobie jaja robisz. Och maj. Od przeciwnika powierniczka tajemnic. To ciekawy wybór na wojowniku. Nie powiem. U mnie zombiak, świetnie. To jest coś przynajmniej na pierwszą rundę. Witamy zombiaka. Zombiak, który będzie się pozbywał jego powierniczki tajemnic. Nie ma bata. No generalnie no prawda jest taka, że ani on nie ma sekretów, ani ja, więc to pani nie urośnie. Już nie ma jak. Przeciwnik, no tak, no wjeżdża we mnie za jeden. Cóż by innego mógł czynić? A co zrobi za pozostałe 2 punkty many? Czy dołoży sobie pancerza, czy jednak coś wrzuci na stół? O, Mad Bomber! Hop, raz w powierniczkę i widzę, że wszystkim rozdał porówno, oprócz w bohatera swojego. No więc co, ja mam kolejnego zombiaka, ale ja zrobię teraz tak, że zabiję mu Yolo Bombera, hop, i zrobię sobie sztylecik, którym zabiję mu tą małą dziuńkę. O, stół wyczyszczony. A ja, co ja mogę? No ja mogę w następnej rundzie wrzucić, patrzcie, golema zbożowego i zombiaka, bo mam coina. Niesamowite. A w czwartej rundzie potem mogę dać im obu taunta i to będzie, myślę, całkiem nie najgłupsze zagranie. Zważywszy na to, co dzieje się na stole, czyli na razie nic, i na to, że tak naprawdę lepszej opcji chyba nie ma. No, mógłbym też zostawić coina i wrzucić zbira. Rundę później, ale to by mnie zostawiło z jednym stworkiem mniej. A tak to popatrzcie, młodsza inżynier to w zasadzie taka bieda i broń, ulepszenie od przeciwnika. Zabij sobie swoją własną młodszą inżynier. Tak trochę wyglądało, nie? Oczywiście tą młodszą inżynier jemu ja zaraz usunę. Jest wypatroszenie, ale to wciąż nie jest potrzebne, więc golem zbożowy, coin. Oj, karty przesunęły zombiaczek. Ja oczywiście morduję mu tą panią. Hop, młodszą inżynier. No i kończę swój ruch. Dwóch ziomków 2-3. Zaraz będą 3-4 obaj. Czy mam nadzieję, że się to uda. Obaj z Death Rattle, ale to nie ma znaczenia, bo ja nie mam żadnych Undertakerów, żadnych grabarzy, ponieważ uważam, że na arenę to jest zbyt, jakby to powiedzieć, karta, która, no, w Constructed na przykład montuje się deck, który ma same Death Rattle i wtedy spoko, to ma sens.
O, strzelec z żelaznej kuźni. No proszę, wjazd za jeden we mnie i za jeszcze jeden we mnie. Dobra. No i wtedy, kiedy mamy wszystko z Rattle, to grabarz ma sens. Tutaj, nope, bardzo. No więc obrońca Argusa do środeczka. Oczywiście morduję mu tego obrońcę. Tak, obrońca? Było strzelec z żelaznej kuźni zombiakiem. No i za trójkę wjeżdżam prosto we wryj. O! Mogłem w sumie zombiakowi zostawić trochę więcej życia, bo jak on zginie, to go uleczy, ale z drugiej strony pierdzielić to. Smoczy jastrząb od przeciwnika. O proszę, to też jest ciekawa karcioszka. A następnie, co będzie po niej? Dowódca rajdu. No wybornie, gdyby nie to, że nie. No nic, zobaczymy. Ja chyba teraz wrzucę sobie pędzącego Kodo. Przeciwnik tak, no stary, naprawdę wierzysz w to, że ja ci nie zabiję tych dwóch stworków? Dobra, nie atakuj w tej rundzie. Spoko, ha, jeszcze lepiej. Dobra, skrytobójstwo. Nie, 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 ja zaczynam od pędzącego Kodo. Czego by pędzący Kodo nie zepsuł, będzie ok. Co zepsuł? Zepsuł mocniejszego. Dobra, no to ja teraz moim obrońcą Argusa, hop, dobijam tego smoczego jaszcząba i wjeżdżam w przeciwnika za 6 już w tej rundzie. Także jest fest. Kolejna runda. Kolejna runda tak naprawdę to jest no, jedna z dwóch opcji. Bo tak, myślałem o Zbirze, czy by go nie wsadzić. O, bójka, o god damn. To idealna kontra w tym momencie. Tak mnie zepsuć. No, przynajmniej zostało coś fajnego. Niestety uleczył się za piątkę, ale przynajmniej bójka z głowy. Dobra, no bo myślałem, żeby zostawić sobie tego Zbira i dopiero czempionem go tam smyrnąć. O, zaatakuj, teraz zaatakuj, stary, przecież to ma sens. A jednak nie, kurde. Sam zauważył, że to głupi pomysł. Nie, dobra, Berserker z Amani czy Zbir? Nie, wsadzę Zbira, yo. I wjeżdżam za trójkę w przeciwnika, a się zdziwi. <clears throat> Ale się zdziwi, bo teraz ten grubas tutaj, no ostro może namieszać. Zważywszy na to, że mam jeszcze wypatroszenie w ręku, to ja mu mogę zadać kosmiczną ilość obrażeń w następnej rundzie, ale on coś tu robi. Czekajcie, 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 coś tu się dzieje. Ma kartę w ręku. Pytanie moje brzmi, co on z nią zrobi? Sam się zastanawia, gdzie ją pierdyknąć. Co to w ogóle jest za karta? Co to jest? A, krasnal z czarnorytnych. Dobra, to nieważne. Krasnal z czarnorytnych, to ja mu go zaraz Eviscerate'em smyrnę po jajcach i widzę, dokłada sobie jeszcze 2 punkty pancerza. Ale ja tutaj jadę jak szatan moim berserkerem za mani, a następnie wypatroszę mu krasnala. No i za dyszkę pojadę. No, za 8, bo ma ten pancerz swój cholerny. Hop. 15 punktów życia mu zostało. No i co to sprawia? No to sprawia, że w tym momencie ja tutaj mam, nie, mam 12 punktów obrażeń, to nie wystarczy. Mam jeszcze skrytobójstwo, więc jak wrzucę jakąś grubą krowę, jakieś coś nie wiadomo co, o, na przykład takiego ognistego olbrzyma, To ja się go po prostu pozbędę, nie? Lajcik. No problemo. Generalnie. I no atakuj, dawaj, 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 pomóż mi. No, atakuj, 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 atakuj. Nie wiem, po co on chce tak atakować, po co on tak sprawdza, ale to nie, chyba jednak nie. Dobra, więc niszczymy mu tego pana. No i wjazd. Cała ferajna wbija się prosto w przeciwnika za w sumie 1, no za 13, ale 11, bo pancerz. No i 4 punkty życia mu zostały w tym momencie. I w tym momencie wydaje mi się, że już jestem nie do ruszenia. No cholera wie, nawet bójka w zasadzie by mi tutaj nie bardzo zaszkodziła, bo i tak będę miał 4 punkty obrażeń. No dobra, 6 potrzebuję, bo on pewnie się spancerzuje. Drugi ognisty olbrzym, a to ciekawe, no. I ta z Dingo, no ale to jednak za mało. I jeszcze Giermę Gargentu, no i jeszcze pancerz sobie dołoży, ale to wciąż wszystko jest za mało. Za mało. Co prawda na styk będę miał tych obrażeń, ale wiecie, hop, ta z Dingo, jak się masz? I wjeżdżam w przeciwnika, hop, hop i hop, idealnie. Rozjechany, ahaha. Proszę bardzo. Hop. O proszę, jeszcze quest mi się uczynił. Wybornie, wybornie, nie powiem. Bardzo sympatycznie. Dobra. Jest pierwsze zwycięstwo. No to czas zrobić tu drugie zwycięstwo. Pum, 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 pum. No. Czyżby nie było nikogo? Zero? Totalnie? Nikt nie gra? Co to za dziwa się dzieje? A jest! Godny przeciwnik, no to zaskakujące. Jest nim Rexar. Okej, zaczynam ja. Wiecie co? <laughs> Zostawię sobie zarówno cios w plecy, jak i maga z Dalaranu, natomiast samą wichrogniewną harpię wypierdzielę. Skoro do... No tak, przeszedł żywiołak mrozu w tej samej cenie. Bosko. Zombiaka byście mi dali. Zombiaka, jednego zombiaczka, jeden mały zombiaczek, taki mały tu, taś, taś, zombie. Chodź, mam mózg. A. Dobra, to nie jest zombiak, więc kończę swoją rundę. No cóż, no. Cóż począć? Tu. O, zimna krew od przeciwnika, ale to wciąż nie wystarczy, więc... Znaczy nie gra w tym momencie, więc robię sztylety i atakuję przeciwnika za jeden. Uhu. O, protektorka Słonecznej Furii. O, idealnie, idealnie, bo mam maga z Dalaranu i Backstaba, ale fajnie. Mag z Dalaranu i za 3 obrażenia, backstab w niego, niech ginie, a potem łup. Za jeden jeszcze we wlej, ale miazga. Normalnie combo godne mistrza.
Szaleństwo, szaleństwo! Tylko co ja za 4 many zrobię? No mam obrońcę Argusa, <laughs> więc jak coś to dopakuję. A, jest pewny strzał we mnie. No już jesteśmy na równi z damage'em generalnie rzecz biorąc. I znów mój ruch. Za 4 many napastnik Anubarów. O, spoko. Bo to dopiero w agonii cofa, więc jest ok. I wjeżdżam za jeden przeciwnika. To jest chyba karta, która nigdzie nie gra. Nie widziałem też, żeby... W ogóle te karty klasowe z Naxxramas w większości, nie że wszystkie, ale w większości nie grają. No bo patrzcie. Idąc po kolei. No tak u Rogala, zaczynając tu najbliżej. No przecież to jest karta, która jest spoko, ma fajne statystyki, ale w agonii ona cofa na rękę stwora własnego. No czasem jest to ok. O, pędzący kod od przeciwnika. No proszę, a ja mam 5 many. O, skrytobójstwo. Czy ja potrzebuję skrytobójstwa już teraz? Co ja innego mogę zrobić? No mogę mu zabić tym napastnikiem Anubarów i zostanie mi 5 many, z którymi nic nie zrobię, bo dopiero w szóstej rundzie będę miał ogra z głazograbych. Więc zabiję mu tego kodo skrytobójstwem i za piątkę pojadę w ryj. A, co tam. Niech będzie w ten sposób. Haha. Pierdzielę sobie rurkę z kremem, taką małą, więc jakbym se plenił, to się nie zdziwcie. O, tkacz sieci. Kolejna karta klasowa. O, coś, co tam? Rozkaz zabicia. O, god damn it. No to w tym wypadku gra. No, nie ma co cofać, więc nic nie cofa. Ja se wrzucę teraz ogra z głazograbych. O. Koniec rundy. Przyszedł czas na wielkie capy. Popatrzcie się, to jest ogromny stwór. 6-7, normalnie kozak. A 6 punktów ataku sprawia, że nie zabije go Big Game Hunter i to jest spoko. Więc czekam, co uczyni mój przeciwnik. Rycerz z Wichrogrodu. I wjazd za piątaka w tej rundzie widzę. No dobrze. Znaczy, ja mogę powiedzieć, że nie, ale o, kolejny obrońca Argusa. Dobra, skoro tak się tu pchacie do ręcy, to ja sobie zrobię zombiaka. Wsadzę pomiędzy zombiaka a ogra z głazograbych obrońca Argusa. Zrobię sztylet, którym zabiję mu tą małą piczkę tkacza sieci i zabiję mu też rycerza z Wichrogrodu, jeps. Niech będzie i tak. Patrzcie w ogóle, co tu się dzieje. W tym momencie w ręce ja mam jeszcze 2 punkty obrażeń, tak jakby, no nie? Czyli mamy 5 plus 7 daje nam 12 punktów obrażeń, plus 2 jest 14, plus 4 jest 18. 18 plus 1, 19. Czyli jeszcze 3 obrażeń jakieś dostanę i będzie petarda. Nie, bo przyszedł Misza. Nie, przyszedł Chrumkacz. No to w takim razie żegnaj zombiaku. Bye bye, bye bye. O, Wogra raczej nie... No, okej, dobra, nieważne. I wilczy jeździec jeszcze do zestawu, okej.
No, czy to ma to sens, prawda, w tym momencie. Ok, kolejny Cold Blood. No popatrzcie się, co tu się w ogóle dzieje. Więc jeszcze jeden obrońca Argusa. Hop. I mamy tak, 7 obrażeń plus 8. A, nie, nie wystarczy jeszcze. Więc na razie wbijam się tym wszystkim w przeciwnika. Hop. Zrobię sobie jeszcze jeden sztylecik, skończę rundę. No i zobaczymy. <laughs> Ile ja tu mam obrażeń? 6, 9, 10. No, to lecik. O ile tylko mnie nie zaskoczy jakimś wielkim capiszczem, to kończymy. O. O. A, co to będzie? Boję się. Bardzo się boję. Co on tam może mieć? Co on tam może mieć? Już tam... Nie wiem, co on tam może mieć. Cholera jasna. To Huntart. Dopiero niedługo dostanie takiego buffa. Czy może nie aż takiego i nie widzieliśmy jeszcze wszystkich kart, ale niektóre są dość srogie. Okay, cofnął jednak kartę na rękę. No. No. No! Hopie, grajże! Co ty tam masz? Cóż ty tam możesz mieć? Tundrowy grzmotorożec, który jedzie w mojego obrońcę Argusa i widzący z kręgu ziemi, który go uzdrawia. Okej, no problemo. W takim wypadku... O, patrzcie, jeszcze przedpędzący Kodo. Dopakuję sobie zombiaka w kosmos. Hop, zombiak, zombiak. 12, czyli robimy tak nasty. O, nie, nie udało się. No dobra, tak czy inaczej, dwa zwycięstwa na moim koncie, w związku z czym z czystym sumieniem mogę skończyć dzisiejszy odcinek właśnie w tym momencie. Jutro już kolejna część, także zapraszam Was serdecznie. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby tu na te linki z lewej strony kliknąć, wejść, polubić, zasubskrybować i tak dalej. No i wpaść też jutro, żeby zobaczyć, jak dalej ta ręka będzie szła. No, tyle w tym temacie dziś. Trzymajcie się i strzała, hej!